Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj pomówimy sobie o równaniu kinetycznym, czyli o połączeniu chemii, matematyki i fizyki. Ale jest to stosunkowo proste. Zapraszam do oglądania. Czym to równanie tak w ogóle jest? Równanie kinetyczne jest to zależność matematyczna szybkości reakcji od stężenia reagentów i temperatury. W przypadku gazów również od ciśnienia. Znowu ta matematyka. Ona to wszędzie. Spójrzmy na jakąś totalnie losową reakcję, którą zapiszemy w sposób ogólny, aby było ciekawiej. Substraty A i B reagują ze sobą, tworząc jakiś produkt P. Interesują nas na ten moment tylko substraty, ponieważ one wpływają na szybkość reakcji. Literki A małe, B małe i P małe to są współczynniki stechiometryczne, czyli te liczby, które stoją przed związkami w naszym równaniu. Musimy założyć, że jest to reakcja złożona. Za chwilę wyjaśnię dlaczego. Wyjaśnimy sobie teraz te dziwne literki, które pojawiły się w tym równaniu. V to jest szybkość reakcji. K to jest stała szybkości reakcji. Zaraz powiem o jej właściwościach. A i B w nawiasach kwadratowych to są stężenia molowe substratów A i B. Możemy je równie dobrze zapisać jako C z indeksem A i C z indeksem B. Jednakże preferowany jest ten zapis, ponieważ tak jest szybciej, łatwiej i mniej literek. Czyli jeśli coś jest w nawiasie kwadratowym w chemii, oznacza to jakieś stężenie. I alfa, beta to są cząstkowe rzędy reakcji, o nich później. Zatrzymajmy się teraz na parę chwil przy naszym K, czyli stałej szybkości reakcji. Łączy ona nam zależność szybkości reakcji od temperatury. A jak wiemy, temperatura jest najważniejszym czynnikiem, który odgrywa rolę przy szybkości reakcji. Dlatego jak temperatura się zmienia, to zmienia się proporcjonalnie również K. I tak samo proporcjonalnie zmienia się szybkość reakcji. Popatrzcie, jeżeli K rośnie, no to tutaj mamy iloczyn, więc nic to nie zmienia, to V również nam rośnie. Jeżeli K maleje, to V również maleje. Myślę, że to jest jasne, to wynika po prostu z matematyki. Dodatkowo K, czyli ta szybkość reakcji, nie zależy od stężeń reagentów ani od ciśnienia. To jest bardzo ważne. Jednostka K zależy od tego, jaki rząd reakcji mamy. Zaraz sami zobaczycie. I jeszcze dodam, że nie zmienia się w trakcie trwania reakcji, czyli jest stała, z naciskiem na stała, ponieważ się nie zmienia. Jest charakterystyczna dla danej reakcji. Przejdźmy teraz do rzędu reakcji chemicznej, o którym już wspominałem przed chwilą. Brzmi dziwnie? Definicja też jest trochę pokręcona, ale na szczęście trzeba znać tylko praktykę. Jednakże dla ciekawskich zapisałem tę definicję. Brzmi ona następująco. Rząd reakcji, oznaczany literką małe r, informuje nas o tym, ile cząsteczek musi uczestniczyć w zderzeniu aktywnym, aby zaszła reakcja chemiczna.
Ogólnie mamy rząd reakcji cząstkowy i całkowity. Cząstkowy jest względem jednego stężenia, któregoś wybranego, trzeba wtedy dopisać substrat, a całkowity jest to suma wszystkich względnych, czyli jest to po prostu zsumowanie wszystkich potęg, które zawarte są w równaniu kinetycznym, czyli tych alfa i beta. No to zobaczmy. Rząd względem N O jest równy dwa, ponieważ potęga przy N O to jest dwa. Rząd względem H dwa to jest jeden, ponieważ tutaj nie mamy nic, czyli po prostu jest podniesione do pierwszej potęgi. Jedynek w matematyce nie piszemy. A rząd całkowity reakcji to jest po prostu suma tych rzędów względnych, czyli w tym przypadku będzie to rząd względem N O oraz rząd względem H dwa, czyli dwa plus jeden daje nam trzy, czyli całkowity rząd reakcji jest równy trzy. I jeszcze jedna rzecz. Ważną informacją tutaj, którą muszę poruszyć, jest reakcja elementarna, bo wspomniałem na początku, że na pewno do niej wrócę. Załóżmy sobie taką reakcję. D plus E daje nam jakiś produkt F. Zakładamy, że jest to reakcja jednoetapowa, czyli elementarna. I w tym przypadku współczynniki stechiometryczne równe są wykładnikom potęg w równaniu kinetycznym, czyli rzędom względnym. Ale tylko przy reakcji jednoetapowej, czyli elementarnej. Musicie mieć podane w zadaniu, że jest to właśnie takowa reakcja. Jeśli jest to reakcja złożona, to wykładniki potęg wyznacza się doświadczalnie. Czyli popatrzcie, mamy równanie kinetyczne postaci V równa się K razy ten substrat D, który jest tutaj, podniesiony do potęgi D, czyli to, co stoi po prostu przed nim, razy ten substrat drugi E, podniesiony do potęgi tego, co stoi przed nim. Ale to jest tylko przy reakcji jednoetapowej. Czyli jeszcze sobie podsumujmy. Rząd względem D to jest to, do jakiej potęgi jest podniesione D, czyli do potęgi D. Rząd względem E to jest potęga, jaka stoi przy E, czyli też E. I rząd całkowity to jest sumowanie rzędów względnych, czyli D plus E. Pokażę wam to jeszcze na przykładzie, bo może być to dla was niezrozumiałe. Weźmy sobie przykład utleniania tlenku siarki cztery, czyli S O dwa plus O dwa daje nam S O trzy. Zakładamy dla potrzeb tego przykładu, że jest to reakcja elementarna, czyli jednoetapowa. Czyli po prostu składa się z etapu, czyli mamy jakiś związek S O dwa, wbija się w niego O dwa i kabum, powstaje nam S O trzy. Uzgodnimy teraz naszą reakcję, ponieważ pamiętajcie, żeby w chemii zawsze uzgadniać reakcję. Po prawej stronie mamy cztery tleny, po lewej mamy trzy. To ja bym sobie tutaj wstawił dwójkę i tutaj dwójkę i wszystko się nam zgadza. Teraz zapiszmy sobie, jakby wyglądało równanie kinetyczne. Czyli będzie to V, czyli szybkość. Pamiętajcie, że nie prędkość, bo wielu uczniom się to myli. Szybkość nie równa się prędkość. To się równa, teraz ta nasza stała szybkości razy stężenie S O dwa i do potęgi tego, co stoi przed tym, czyli do potęgi drugiej razy stężenie O dwa Do potęgi pierwszej, ponieważ nic nie stoi przed tlenem, to jakby stała jedynka. No i tak wygląda nasze równanie kinetyczne, gdy mamy reakcję elementarną. Czyli jeszcze raz powtarzam, w przypadku reakcji elementarnej współczynniki stechiometryczne, czyli to, co stoi przed tymi związkami, równe jest wykładnikom w równaniu kinetycznym. Czyli jeszcze sobie podsumujmy, rząd względem S O dwa to będzie dwa, bo tutaj stoi dwójka, rząd względem O dwa to będzie jeden, ponieważ tutaj stoi jedynka. No tak naprawdę te jedynki się nie pisze, ale już po prostu napisałem wam, żeby to zaznaczyć. I rząd całkowity to będzie dwa plus jeden, czyli trzy. Omówmy sobie jeszcze wykresy, ponieważ występują często na maturze i trzeba je znać. Rząd reakcji, z którym się spotkacie, może być albo dodatni, albo, uwaga, zerowy. Tak, jest rząd zerowy. Zobaczmy na wykresy. Zacznijmy właśnie po kolei, czyli od tego zerowego. Równanie kinetyczne w przypadku rzędu zerowego jest równe V równa się K razy C do zerowej, no bo rząd zerowy, czyli Czyli po prostu stężenie jest podniesione do potęgi zerowej, a coś do potęgi zerowej w matematyce to jest jeden. Czyli tak naprawdę szybkość zależy tylko od K. Czyli nieważne ile by tego stężenia tam nawalić, to i tak szybkość się nie zmieni w tym przypadku. Zależne jest tylko od K, czyli tylko i wyłącznie od temperatury. Czyli tak naprawdę wartość współczynnika K to jest nasz wykres, czyli po prostu to będzie stała, funkcja liniowa. Czyli podsumowując, rząd zerowy, wówczas szybkość reakcji nie zależy od stężenia i przy stałej temperaturze, bo jak zaczniemy gmerać przy temperaturze, to zmieni się K i wtedy wykres pójdzie albo do góry, albo na dół. Przejdźmy teraz do reakcji rzędu pierwszego. Rząd pierwszy, czyli stężenie jest podniesione do potęgi pierwszej, czyli szybkość to jest K razy C. Możemy tutaj zapisać taką zależność matematyczną, czyli V rośnie wprost proporcjonalnie do C, czyli jak zwiększymy stężenie dwa razy, to szybkość również wzrośnie dwukrotnie. Tak samo jeżeli zmniejszymy trzy razy, to szybkość zmniejszy się trzykrotnie. Czyli to będzie wykres funkcji liniowej w takiej postaci. Bo na przykład tutaj będzie dwójka i tutaj będzie dwójka, czyli jeżeli mamy stężenie dwa, to szybkość będzie dwa mole na decymetr sześcienny razy sekunda, bo tego chyba nie powiedziałem, a taka jest jednostka szybkości, czyli jest to mol przez decymetr sześcienny razy sekunda. A jak zwiększymy do czterech to stężenie, to automatycznie szybkość zwiększy nam się również do czterech, czyli rośnie to wprost proporcjonalnie. I ostatni wykres rzędu trzeciego. Do tego rzędu macie też umieć rozszyfrować wykres na maturze, czyli szybkość to jest K razy C kwadrat, ponieważ rzędu drugiego, czyli stężenie jest podniesione do potęgi drugiej. Czyli znowuż zapiszmy sobie matematycznie, V rośnie wprost proporcjonalnie do kwadratu stężenia. Czyli jeśli zwiększymy stężenie dwukrotnie, to uwaga, szybkość wzrośnie nam czterokrotnie, bo dwa do drugiej. Myślę, że to jest jasne. Jeżeli zmniejszymy czterokrotnie, to szybkość nam zmaleje szesnastokrotnie, bo do kwadratu. Ewentualnie może być też to w postaci V równa się K razy jakieś stężenie pierwsze razy stężenie drugie, tylko wtedy tutaj by musiał być jeden, a tutaj na przykład jeden i razem ma nam dać po prostu dwa. To jest tylko takie zobrazowanie, ale możecie mieć nawet dziesięć tych stężeń, czy dziesięć tych substratów, byle po prostu całość sumarycznie dała nam dwójkę. Dobra, i tutaj będzie wykres jak w funkcji kwadratowej, czyli będzie szedł on tak do góry, będzie zawijał. Czyli podsumowując, szybkość reakcji przy rzędzie trzecim rośnie tak jak kwadrat stężenia. Dobra, dobrnęliśmy do końca. Zadania z kinetyki rozwiążę w następnym odcinku, żeby tego nie przeciągać w nieskończoność. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, to zachęcam do zadawania w komentarzach. Możecie również pisać na moim Discordzie, link w opisie i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko!